Szczęść Boże polskim rolnikom, producentom rolno-spożywczym i ratuj się kto może, kiedy rząd Zjednoczonej Łże-Prawicy implementuje normy eurokołchozowe, a jego najwyżsi przedstawiciele spotykają się z dewiantami, którzy chcieliby zdelegalizować schabowego, a rekomendować pod przymusem robactwo. Oczywiście święty Jan na pustyni, czyli na puszczy, żywił się szarańczą, ale my w głównym nurcie kultury europejskiej wiemy, co spotkało biednego Pinokia, kiedy cisnął młotkiem w gadającego świerszcza. I my do tej polityki się nie przyłączamy. Pod pretekstem walki z ASF-em wytłukliście trzodę chlewną, pod pretekstem walki z chorobą szalonych krów zmniejszyliście pogłowie bydła radykalnie. Tam, gdzie jeszcze paręnaście lat temu były setki krów, dziś one się liczą w sztukach i dzieci nawet na wsi krowę oglądały czasem tylko w telewizji. Pod pretekstem walki z ptasią grypą uderzyliście w drobiarstwo. Co dalej? Może jakieś szalone groszki doprowadzą do delegalizacji roślin strączkowych na terenie Rzeczpospolitej. Precz z europejskim, eurokołchozowym Zielonym Ładem.
Dziękuję bardzo. Pan poseł Rafał Adamczyk.
Chcemy zdrowo żyć, chcemy zdrowo się odżywiać, ale widzimy, że żeby to było możliwe, trzeba się trzymać z daleka od tych organizacji, których zasady wy tak chętnie implementujecie.
Dziękuję bardzo. Pan poseł Rafał Adamczyk zabierze głos.